Cześć, witam was wszystkich bardzo gorąco, no i serdecznie. Ja jestem Duszek, no i zapraszam was do kolejnego odcinka Zagrajmy w Wiedźmina. Po dość długiej, przynajmniej dla mnie przerwie. Aczkolwiek dla was mogła być krótka, jeżeli oglądacie regularnie. E, tak by the way, to w ogóle co my ostatnio robiliśmy? Z tego co ja wiem, to chyba zabiliśmy golema. Chociaż do końca pewien nie jestem. Chyba tak, chyba walczyliśmy z golemem. I zabraliśmy mu Sefir. A może nie? Nie wiem, w ogóle zobaczmy w dzienniczku, bo ja w ogóle się nie orientuję, co my właśnie ostatnio robiliśmy. Wiem tylko, że tego golema zabiliśmy. No, dość długa przerwa wpłynęła na moją znajomość. E, tajemnicza wieża. Mam już osiem sefirów, potrzebuję jeszcze dwóch. Okej, czyli e, sefira sobie na razie odpuścimy. No to sekcja zwłok zostaje nam chyba tylko. Umów się z Shani i załatw ciało od grabarza. No dobra, no to skacz na mapie. No i let's go to the Shani. Eee, no właśnie, tak właśnie spróbuję sobie przypomnieć, o co w ogóle chodziło w tym całym Wiedźminie. Jak mówiłem, bardzo dawno nie grałem. Nie znaleźć, bo nie mogę tego zebrać. Okej. No chyba przydałoby się kupić książkę. Bardzo długo nie grałem, no i zapomniałem wszystko, co tu w ogóle chodziło. Wiem tylko, że chyba ścigamy... To, a, ścigamy tą grupkę całej salamandry, która nam ukradła nam e, przepisy, no i całe te mikstury nasze, eliksiry mutagenne, dzięki którymi my, Wiedźmini, jesteśmy tak zarąbiści, jak jesteśmy. To, to obelisk Deeper Heart. Nie wiem, co to w ogóle za obelisk, ale mam nadzieję, że się dowiem. Tu wszędzie w ogóle utopcy się respią, nie wiem skąd one się respią, to wiem skąd się respią, ale... O. Wyłażą z tej wody jakieś <laughs> kredy z ziemi. Mniejsza o to, nasi mówiłem, te całe eliksiry mutagenne nam zajumali. Teraz pytanie, o co jeszcze mieliśmy zrobić? Wiem tylko, że chyba tutaj, że prowadziliśmy jakieś przesłuchanie w ogóle, czy ja dobrze idę? Chyba idę nawet całkiem dobrze. Prowadziliśmy przesłuchanie... Aha, dobra, prowadziliśmy przesłuchanie tych całych podejrzanych o... O co my ich podejrzewaliśmy? O kontakty z Salamandrą? Chyba o kontakty z Salamandrą, nie wiem. Aha, chyba o kontakty z Salamandrą, dokładnie. Yy, I z tego co wiem, to chyba jeszcze Kalksteina nie przesłuchaliśmy, bo nie chcemy go wkurzyć. Ale nie jestem do końca pewien. Mówię, dawno, bardzo dawno nie grałem w Wiedźmina i <laughs> nie pamiętam, co w ogóle to się stało. Chociaż mogę wam się pochwalić, że teraz zwiększyłem trochę, mm, zwiększyłem, no, ustawiłem prawie na maksymalne e, ustawienia grafiki i rozdzielczość. E, dzięki czemu wydaje mi się, że cała gra lepiej wygląda. Nie wiem, jak to będzie u was po wyrenderowaniu. Ale u mnie teraz wszystko gra się o wiele łatwiej i piękniej. Oczywiście ustawiłem sobie jeszcze Wiedźmina w okienku, żeby nie nagrywać pełnej rozdzielczości, tylko w tej podstawowej H D, czyli tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia. Bo to wtedy zajmuje o wiele mniej miejsca, no i... No, no i miejsca mam dość mało na dysku, dlatego tak ustawiłem. Dość mało, no. Jeżeli nagrałbym taki półgodzinny film z Wiedźmina w trzydziestu klatkach na sekundę w tej pełnej rozdziałce, to zajęłoby mi to troszeczkę.
Co?
Dobra, przejdźmy na drugi brzeg.
Przewieź czas to.
Let's go.
Jesteś...
Tak, jestem gotowy.
Tak.
Zajęłoby mi to trochę czasu, znaczy trochę miejsca, no i przez to no musiałbym yy, nagrywać mniejsze ilości materiałów. A dzięki temu mogę no nagrać trochę więcej dla was i przez to nie zajmie mi tak dużo miejsca. Ogólnie myślę nad zakupem jakiegoś dysku osobnego, który, dzięki któremu będę mógł przechowywać jakieś tam pliki dane. Co prawda mam podzielony dysk na partycje aż trzy, no ale jakoś to idzie. A właśnie, jak widzicie, teraz wszystko o wiele lepiej wygląda. Wspominałem o tym chyba dwie minuty temu, że u mnie ustawiłem wszystko sobie na maksa prawie. Mogę się nawet wam pochwalić. O, pochwalę się wam. Opcje obrazu nie zaawansowane. Wszystko jest na wysokich, oprócz y, filtrowania antizotropowego i wygładzenia krawędzi, bo nie, nie za bardzo wiem, o co chodzi, ale nie będę tego zwiększał, bo gra i tak wygląda teraz bardzo ładnie. I w ogóle teraz zachęciło mi to wszystko do wznowienia tej całej serii. Powiedziałem sobie, a włączę sobie ustawienia maksymalne, zobaczę, jak to wszystko wygląda. Patrzę, wow, jak pięknie. No to powiedziałem, a kontynuujemy serię. Ogólnie na początku odtrąciło mi to właśnie od Wiedźmina, że zaprzestałem grać w tego Wieśka, jedynkę. Właśnie ze względu na grafikę, no i trochę zrąbany system walki według mnie, a chociaż już się do niego trochę przekonałem, no i grafika teraz wygląda o wiele lepiej według mnie. E, jeżeli chodzi o to, co ustawiłem w klatkach na sekundę teraz, no to trzydzieści klatek na sekundę, bo sześćdziesiąt to jest, no gra chodzi nawet mógłby nagrywać nawet sto dwadzieścia, a ze względu, jak mówiłem, na miejsce na dysku, no nie zamierzam tego robić, bo jeżeli, jak wiecie, e, kiedy nagrywam więcej klatek na sekundę, po prostu pliki ważą o wiele więcej. Eee, no i przez to właśnie nagrywam w trzydziestu klatkach na sekundę. Ci dziadkowie mnie wkurzają, oni przypominają mi tego e, wielebnego, chyba wielebny, tak, do tego wielebnego, którego ukatrupiliśmy, bo on przywołał tą bestię, czy tam chciał nas zabić, nie pamiętam dokładnie, o co chodzi. Aczkolwiek teraz udajemy się do mm, szpitalu, do Shani, chociaż wątpię, żeby teraz z nami chciała gadać, bo jak wiemy, to chyba będzie w nocy trzeba było robić, przynajmniej tak się domyślam. Tylko Shani, where are you, Shani? O, zapomniałem o Arcie. Art jest taki piękny, że podświetla nam wszystkie, wszystkie, wszystkie osoby, wszystkie... Mm, no wszystko nam podświetla, wszystkie, <laughs> wszystkie nazwy przedmiotów i ludzi. Shani, Shani, where are Shani? Tu jest Shani, siemka Shani!
Mów szybko, bo nie mam czasu.
Muszę wykonać sekcję zwłok.
Cicho. Nie możemy tutaj nawet o tym rozmawiać. Ostatnio ludzie źle patrzą na takie rzeczy. Fanatyzm zawsze jest wrogiem nauki.
To konieczne. Gdzie możemy porozmawiać?
Przyjdź wieczorem do mnie na stację.
Do zobaczenia.
Okej. Do zobaczenia. No to yy, musimy się przespać, ale chyba tutaj jest u Shani opcja spania. Przynajmniej tak widziałem przed chwilą.
Mów szybko, bo nie mam czasu.
Dokładnie, o, jest kimono. To walnijmy w kimono, nie wiem, chyba do północy. Do północy, czemu by nie? Akurat taki fajny czas. Rozpocznij medytację. Yy, nie wiem, czy ja mam do rozdania talenty. Chyba mam, a może nie mam. Nie patrzałem ostatnio. <laughs> Nie patrzałem od dwóch miesięcy prawie, wiesz. No ale niedługo trzeba będzie zobaczyć. Eee, teraz tak. Do Shani. Aha, no to do Shani lecimy. Lecimy z tym wątkiem głównym. Ale wydaje mi się, że tu wszystkie questy, nawet poboczne, wiążą się jakoś z wątkiem głównym, przez co będziemy mieli możliwość wykonania ich wszystkich. Aczkolwiek mogę się również mylić, chociaż myślę, że mam rację. Mnie wkurza mnie też również tutaj w Wiedźminie, że nie ma opcji sprintowania. Przez co no, trochę wolno się idzie. Ale chyba są mikstury, które pozwalają o wiele szybciej chodzić, przynajmniej tak mi się do, tak się domyślam. E, tylko gdzie ja teraz weszłem, on tędy nie przebiegnie. Nie no, Geralt. Eee, to jest właśnie to, za co no, kochają ludzie Wiedźmina, ogólnie ten cały klimat Sapkowskiego, walkę w ogóle, grafikę, fabułę, ale właśnie co wkurzające jest to, że no, niewidzialne ściany. Te skrypty całe nie pozwalają te przejść nawet po y, murze, nie wiem, pięćdziesięciocentymetrowym, sprawiają, że no gra jest trochę odtrącająca.
Stary, siwy, a za smarkulami się ogląda. Nie wstyd to tak!
Mm.
To nie tak, dobrodziejko.
Nie czaruj mi tu, a panienka zajęta i nie przejmuje.
To proszę jej przekazać.
Nie uczyła cię matka, że się nie przeszkadza, gdy ktoś jest zajęty? Pewno teraz sobie wybaczyć nie może, że takiego potwora wychowała.
Ale...
No, ta babka mnie po prostu dobija. Za każdym razem, jak idziemy do Shani, ona nas zatrzymuje. Nie wiem, jak ją przeprowadzić ten dialog. Przeprowadzamy dialog łagodnie, to ona się wkurza.
Stary.
Stara, siwa, a upierdliwa. Nie wstyd to tak?
O, jaki wygadany, idź, idź, ale jak się skalpelem albo szpikulcem do lodu zadźga, to się nie dziw.
<laughs> Okej, no to... No, ta babka chyba ma coś z głową.
Starość nie radość.
Próbujemy radośnie, przyjemnie, wygania nas. No to dojebiemy do pieca, no to już nas wpuszcza. O, i Shani.
Tak?
<laughs> Mam sprawę z Shani.
Mam sprawę.
Tak?
Potrzebuję twojej pomocy w sekcji zwłok pewnego osobnika.
Sekcji?
Od kiedy zajmujesz się takimi sprawami?
Muszę się dowiedzieć, jak zginął. Prowadzę śledztwo w sprawie salamandry.
Dobrze. Pamiętaj tylko, że nie jestem koronerem. Ty musisz zinterpretować to, co zobaczymy. Im lepiej się przygotujesz, tym więcej się dowiesz. Spotkajmy się wieczorem. Tymczasem pokręć się po mieście i zdobądź jak najwięcej poszlak.
Jasne. Powęszę.
Musisz też przekonać grabarza, żeby ci wydał ciało. Powodzenia w zbieraniu poszlak i do wieczora. Spotkamy się w szpitalu.
Masz jakiś pomysł, gdzie mogę się dowiedzieć czegoś, co pomoże mi w przeprowadzeniu sekcji?
Um,
Zapytaj Vincenta Majsa, może powie ci coś interesującego, ale najlepszym źródłem wiedzy jest słowo pisane. Poszukaj książek o anatomii i patologii.
Do zobaczenia.
Okej, czyli pierwsze, co musimy zrobić, to pogadać z Vincentem Meisem yy, i znaleźć parę książek na temat mm, sekcji zwłok. Ogólnie, no, ym, medycyny. O, to jest dobre określenie. Medycyny. Tylko teraz jest noc, więc prawdopodobnie tego nie zrobimy. Przynajmniej mapa nam pokaże, gdzie mamy iść. Pierwsze, to... A dobra, no to pierwszy grabarz. No to skoro chcą grabarza, no to grabarz będzie pierwszy. Ale ciekawi mnie, gdzie to w ogóle będzie jakieś miejsce, gdzie mógłbym kupić książki. Hmm. Kto sprzedaje te książki? Aha, źle, <laughs> złą drogą poszedłem, przepraszam. Trzeba iść tędy, bo tam musielibyśmy iść naokoło szpitala, tak to będzie krócej. No właśnie, gdzie te książki można było zdobyć? Yy, wiem, że w tym, tym, tym Podgrodziu jest taki koleś, który te wszystkie książki sprzedaje. Ale nie wiem, czy będziemy mieli możliwość wyjścia z yy, no, tego Podgrodzia. Podgrodzia, tam są chyba dwa Podgrodzia, nie wiem, co to jest. Nie, nie będę, nie będę wnikał w określenie tego całego miasta, to jest chyba podmiasto, bo niższe miasto, bo to nie jest Wyzima. A, co ja będę mówił. Mniejsza, to ci fani mają takie zbroje, widzicie to? Ogólnie fajnie podobały zawsze mi się te zbroje. Jak widziałem je na screenach, no to całkiem fajnie wyglądają. Aczkolwiek spowalniają bardzo, bardzo, bardzo dużo ich ruchy, przez to w walce są no ciężcy, ale no, jeżeli chodzi o szybkość, no to bardzo wolni. To co to, jakieś duchy? Gól, no bez jaj. Ja mam z górem walczyć. Gin, salamandro. Here you bitches. Get. Let's go, Geralt. Czemu go nie zabijesz? Aha, czyli on nam pomógł, ten upiór? Super! Upiór jest z nami, świetnie! Ho, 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 nad bym się nie spodziewał. Aczkolwiek teraz grabarza znaleźć nie mogę. Nie mogę znaleźć grabarza. Tu powinien być grabarz. Tu jest szyld. Cmentarz.
Leżymy na szyi, tak, a tu grabarza nie mam. <laughs> Nie mam grabarza, przenieś wszystko, okej. <laughs> Okay. Mogłem poczekać do ranka. Teraz, no, nie ma co robić, trzeba jakoś właśnie znaleźć jakieś miejsce, gdzie mógłbym walnąć w kimono. Prawdopodobnie to pójdziemy do karczmy Miś Kudłacz. Miś Kudłacz, tak, Miś Kudłacz. Żeby zwalnąć w kimono.
Ech wy...
Po raz kolejny. Cicho tam, piesek. Nie wiem, czy te psy mam zabijać. Wiem, że jakiś quest będzie z tymi psami. Może już tego psa wykonałem. Nie wiem, nie pamiętam. Ogólnie motają się wszystkie, mówiłem, nie grałem już od dwóch, trzech miesięcy w Wiedźmina. No przez co jestem trochę teraz zmotany w tym wszystkim. Robimy właśnie questy na przypała. Jeżeli coś będzie nie tak, to już nie moja wina. <laughs> Fajnie podsumował. Mniejsza o to, wchodź mi tutaj. Karczma Miś Kudłacz. Więc, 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 więc. Pierwsze, co powinniśmy zrobić, no to pójść walnąć w kimono.
Muszę kapkę odpocząć.
Tak mi się wydaje przynajmniej, a może mam jakieś questy w Misiu Kudłaczu. Hmm, co kryje prawda? Hmm, muszę poszukać Kolemana w mieście. Mhm. Podejrzany, poszukiwany. Mhm, no to może to wykonamy, to jest jakiś quest. Z tym mam pogadać? Może z nim. Czekajcie, co on w ogóle mówi ten quest? Powinien spotkać się z posłańcem człowieka, który zwalcza salamandrę. Spotkałem go wieczorem, w... spotkam go, w... spotkałem, spotkam, spotkałem go w karczmie wieczorem Miś Kudłacz.
Psia mać, znowu przegrałem na tych zakładach. Gadaj, czego chcesz.
Hmm.
Bywaj.
Nie, nie chcę nic przechować. Słuchaj, może z tym, może to jest ten gościu, który walczy posłaniec, a jest jakiś podróżny. Nie wiem, tylko ten gościu mi coś mówi.
O co?
Mhm. Brosza. Nie wiem, o co chodzi.
Bywaj.
Nie wiem, może jakiś quest, może raz nie miałem jakiś quest, nie pamiętam, ludzie. <laughs> Mniejsza o to, walnijmy w te w kimono, nie ma sensu wykonywać tego questa, skoro nie wiem, o co chodzi. E, to są tajemnice Wyzimy. Mm, Okej, no to, to, to jest nasze anuluj śledzenie. To jest nasz wskacz. Łe, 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 łe. Czekajcie. Nie to, co miałem zrobić. Anuluj śledzenie. Sekcja zwłok. Mm. Skacz na mapie. Grabarz. To jest właśnie misja, o którą mi chodziło. Pomijmy to.
Chcę odpocząć.
Tak.
Tak, no to proszę bardzo. W kimono walnijmy. No i zobaczmy, czy mamy w ogóle jakieś talenty. Prawdopodobnie nie. Tak. Mówiłem, zero talentów. No dobra, no to mm, może do...
Medytacja do południa. Będzie dobrym rozwiązaniem, wydaje mi się. Grabarz akurat wstanie, wszyscy będą szczęśliwi i ogólnie wszystko będzie w porządku. So, let's go to the grabarz. Grabarz. Grabarz, grabarz. Tu się okładają pięściami, nie wiem, czy słyszycie, ja słyszę to bardzo wyraźnie i gustownie. Ej, what the fuck? Nie wnikam. Nie wnikam. Eee, Wyzima klasztorna. Teraz pytanie. Deszczu nie ma. W ogóle to niebo mnie wkurza, nie wiem czemu. To niebo w Wiedźminie mi się nie podoba, być może zmieni się kiedyś, ale odtrąca mnie. No to jeszcze słońce jakoś wygląda jakoś radośnie, ale to całe niebo zachmurniałe, tak to to... No to, to się nie prezentuje ładnie według mnie. Dobra, chodźmy dalej. Do tego grubarza! Aczkolwiek ciekawi mnie, czemu nie mogliśmy zabić, a może mogliśmy zabić tego upiora? Nie wiem, a może on pojawi się tylko w nocy, może zobaczymy. A! Może teraz będzie. Jeżeli będzie, to spróbuję go zabić, ale chyba wydaje mi się, że on się tylko w nocy pojawia. Tak, nie ma go teraz. No, niestety. Bullshit is my life. Hmm, chociaż czekajcie chwilkę. Okej, możemy wracać.
O co chodzi? Trzeba wam czego?
Mm.
Dużo wiesz o zgonach w mieście. Pomagasz czasem w śledztwach?
Czasem opowiadam Raymondowi o ciekawszych nieboszczykach. Ponoć to pomaga w dedukcji czy coś.
Mnie też coś opowiesz?
Wykluczone. Obiecałem trzymać język za zębami.
Rozumiem.
O co chodzi? Trzeba wam czego?
Ja. Mm.
Mógłbyś udostępnić mi ciało więźnia do sekcji?
Za butelkę dobrej krasnoludzkiej gorzałki?
Krasnoludzka gorzałka. Eee. Flaszkę wódki. Chyba to będzie dobrym wyjściem.
Nie ma to jak niezły trunek.
Do rzeczy. Jak będzie z więźniem?
A gdzie dostarczyć to ciało?
Do szpitala.
Będzie tam wieczorem.
Bywaj.
Okej, no to czyli ciało mamy załatwione.
Oj, płytko leżysz, słoneczko.
Muszę pójść do szpitala o północy. Okej, aczkolwiek wydaje mi się, że teraz powinniśmy znaleźć właśnie... Mm... A, nowy poziom. Okej, świetnie! Tylko teraz ja będę walnąć w kimono. Fuck! <laughs> Okej, czyli w międzyczasie chyba poszukajmy tych całych książek na temat tej całej medycyny. Vincent Mace. Gdzie jest w ogóle Vincent Mace? Słuchajcie, Vincent Mace, Vincent Mace, Vincent Mace. Vincent Mace, Vincent Mace.
Czy Vincent Mace, czy to nie jest ten cały... Mm, ten cały yy, gościu od straży? Nie, słuchajcie, może antykwariusz wiejski, kupiec, dom Karsteina, krasnoludzkiego Vivaldiego, Roszek miejski, pastora Vincenta. Aha, no to Vincent Mace, no to let's go to the Vincent Mace. <laughs> To jest cały ten strażnik.
Szkoda dla was.
Dobrze myślałem jednak. Tylko teraz ta droga...
A cóż to?
To to jest... E, płatnerz zakonu. O, ciekawe. Chociaż czekajcie znowu, bo coś mi tutaj pika, ja nie wiem, czy to... Dobra, wszystko jest dobrze. Mm, no. Pikało, popykało, już nie pyka. Po prostu pika, jak wciskam Alta, ze względu na to, że no gram w okienku, nie gram na full screenie, przez co Windows widzi to jako polecenie dla siebie, a nie dla gry. Dla gry również, ale też dla siebie i przez to pyka. Pik, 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 pik. Ja się denerwuję. <laughs> Tędy. Tędy jest dobrze. Tu jest jakieś przejście zablokowane. Bullshit. Bullshit. Dom Tarara. O, to Tarara mnie nie interesuje Tarar. Drzwi do rożku. Vincenta chcę znaleźć. Vincent, Vincent, Vincent Mace.
O co chodzi, Wiedźminie?
Robisz czasami sekcję zwłok?
A po co? Dziury w brzuchu to porachunki mafijne. Urwana głowa to wilkołak albo inna cholera. A spazmy i czarny język to trucizna. W pierwszym przypadku przyciskamy baraninę. W drugim sprawę przekazujemy zakonowi albo wynajmujemy wiedźmina. W trzecim to w dziewięćdziesięciu procentach przypadków żona. Sekcje to strata czasu.
Hmm, Okej, czyli takie moje podsumowanie co, gdzie, jak. Wątpię, że nam to coś pomogło, aczkolwiek może się przydać. Hmm, ale teraz pytanie, skąd ja mam w ogóle wyczasnąć te wszystkie książki? Z tego co wiem, to chyba Vivaldi miał książki jakieś. Jakieś książki. Chociaż do końca pewien nie jestem. Może Shani, Shani nie, Shani nie ma do kupienia książek. Kto mógłby mi sprzedać książki, to takie o medycynie? Pójdźmy do tego Vivaldiego, choć wątpię, żeby miał coś, co mogłoby nam się przydać. Jeżeli nie znajdziemy tych książek, no to zakończymy ten odcinek. A jeżeli wy wiecie, skąd te książki wyczasnąć, no to piszcie w komentarzach, bardzo mi to by się przydało. Pół elfka. O, czyli tak wygląda pół elfka, brzydka jak, <laughs> brzydka jak, no, jak trzy wiadra. Vivaldi. Mam do ciebie prośbę, stary druhu. A może Karstein ma książki? Karstein też jest jakimś alchemikiem. E, Tu jest Zartan.
Co cię sprowadza?
Zoltan.
Mam nadzieję...
Nie tylko...
Bywaj.
Aha, czyli nie mogę tutaj nic zrobić, a może Zoltan coś będzie miał. Mhm.
Masz chwilę.
Mam.
Uprzedzę.
Eee.
Tematy.
Zło, z którym walczę.
Bar.
Rac.
To post.
Nas.
Powie. A.
Dobra, to pomijmy to całą gadaninę,
Dzięki.
bo <laughs> widzę, że tutaj nie kupimy żadnych książek. No to jedyne wyjście to jest Kalkstein. Jeżeli Kalkstein nie ma tych mm, książek, no to już nie wiem, kto może mieć te książki. Mówię, napiszcie w komentarzach, jeżeli wiecie. To było bardzo pomocne. Ah! Kalkstein, stary druhu, dawno cię nie widziałem, przez dwa miesiące. <laughs> Um, masz coś? O mi to biory widma, księga trwogi jakaś, podstawy alchemii, w cmentarzach. O. Nie, to nie to. Kurde. Recepty mikstur, może to kupimy. Ile to jest? dwieście, o Boże. Słuchajcie. Nie, no bez przesady, on tej książki nie ma. No cóż, no to jak mówiłem, jeżeli tej książki nie, znajdzie, nie znajdziemy, no nie znaleźliśmy. To kończymy ten odcinek. Jeżeli wam się podobało, no to subskrybujcie, oceniajcie, no i polecajcie. Ja jeszcze wyjdę na zewnątrz, żeby była ładniejsza pogoda. I się z wami żegnam, no i do następnego odcinka, no i do zobaczenia. Bye bye.